Na dzisiejsze śniadanie przygotuję placuszki z cukinii. Tutaj mam sto osiemdziesiąt gramów już startej cukinii z mąką żytnią. Do tego dodam ser typu feta, kawałek dodam pokruszonego do środka, cebulka, no i jajko i przyprawy. Dzisiaj będę miała posiłek wytrawny na śniadanie. Do naszej cukinii z, jab-, z cebulą dodajemy teraz jajko. Następnie dodajemy czterdzieści gramów mąki. Możecie użyć dowolnej mąki, taką jaką lubicie. Ja polecam mąkę żytnią pełnoziarnistą, czyli tą razową, ponieważ ma ona w środku takie jakby łuski też, czyli ten błonnik pokarmowy. Ma ona o wiele więcej błonnika pokarmowego niż zwykła mąka pszenna, co fajnie wpływa na indeks glikemiczny posiłku. Jest to mąka typu dwa tysiące, czyli wysokiego typu i ona super sprawdza się u osób na diecie z insulinoopornością. Do tego dodajemy trochę sera typu feta i właśnie dodatek tłuszczów też obniża indeks glikemiczny posiłku. Do tego dodajemy około pięćdziesiąt gramów, zaraz to rozkruszę. I całość przyprawiamy do smaku. Trochę pieprzu, trochę soli, moja ulubiona słodka papryka i wędzona papryka. Teraz całość dokładnie mieszam. Tak wygląda masa, może nie wygląda zbyt pięknie, ale już placuszki będą wyglądały, myślę, że mega smacznie. Dlatego teraz rozgrzewam patelnię i na niewielkiej ilości oliwy z oliwek będę smażyła te placuszki. Na rozgrzaną patelnię nakładamy łyżką placuszki. Całość przykrywamy i smażymy pod przykryciem. Nasze placuszki już można obrócić. I teraz pod przykryciem mm, smażyć je z drugiej strony. Placuszki się tutaj fajnie smażą. Jeden, jeden tip taki, żeby jednak pokroić wcześniej ten ser feta, bo później widzę, widzę, że mam takie dwa kawałki tutaj, a w tym chyba nie mam, także tutaj polecam jednak pokroić w kostkę ser feta. No i teraz ściągamy na talerz.
Tak się prezentują moje placuszki. Wyglądają mega fajnie, jest naprawdę ich dużo, bo cukinia jest akurat warzywem niskokalorycznym, zawiera dużo wody i dzięki temu zwiększa to objętość posiłku. Także zabieram się za moje śniadanko i koniecznie musicie wypróbować ten przepis, bo ja już jadłam go wiele razy i ten ser feta i połączenie z cukinią jest idealne. I ja moje placuszki jeszcze sobie posypię czarnuszką, bardzo lubię tą przyprawę. I gotowe. Na drugie śniadanie dzisiaj przygotuję pudding chia z malinami. Tutaj mam maliny mrożone, więc je rozmrażam. Do tego będzie jogurt naturalny. Ja wzięłam dzisiaj wyjątkowo Activia i chciałam Wam pokazać, że jest on mega fajny, bo ma wypisany konkretny szczep bakterii, dlatego, ale może być też normalny jogurt. Ja akurat wzięłam taki, bo był. Do tego nasiona chia i trochę posłodzę erytrytolem. I taki posiłek najlepiej przygotować dzień wcześniej przed spożyciem, żeby fajnie, żeby fajnie napęczniały te nasiona chia i ten deser był taki kremowy. Jest to posiłek mega prosty, wystarczy wymieszać jogurt z, z nasionami chia i erytrolem, wymieszać, wstawić do lodówki i gdy maliny się rozmrożą, po prostu dodać na wierzch albo zblendować je w postaci musu. To zaczynamy. Krok pierwszy, wsypujemy około trzydziestu gramów nasion chia, czyli to będą około trzy łyżki. U mnie wyszło tyle. I to mieszamy z jogurtem naturalnym. I teraz taki deser wstawiamy do lodówki. Myślę, że minimum godzina jest taką mm, odpowiednią y, liczbą, y, ale myślę, że po pół godzinach też by się zrobił i później dodamy maliny. Pudding chia mamy gotowy. Tu mam już rozmrożone maliny, ale mogą być każde inne owoce. Maliny fajnie się sprawdzają, bo mają niski indeks glikemiczny, dość sporo błonnika i należą do owo- owoców o potencjale antyoksydacyjnym, więc fajnie się sprawdzą w tym posiłku. No i mamy gotowy deserek.
Na dzisiejszy obiad przygotuję coś mega fajnego i prostego. Wiem, że dużo osób nie przygotowuje ryb, bo nie ma na nich pomysłu, dlatego dam fajny pomysł na rybę pieczoną w pergaminie z papryką, z cebulką, z plasterkami marchewki. To będzie skropione oliwą z oliwek i do tego będzie kasza pęczak z tą włoszczyzną, którą możecie zobaczyć w poprzednich y, odcinkach. Ja to dodaję do kaszy, wtedy ona ma taki fajny y, kolor i warzywa dodatkowo, więc fajny smaczek. I tutaj mam przygotowaną albo dorsza, albo minta, ja nie pamiętam, ale możecie wybrać dowolną taką rybę, którą lubicie, bo myślę, że każda się nada. No to, to zaczynamy. Krok pierwszy, kaszę gotujemy do miękkości i wsypujemy od razu tą przyprawę, tą włoszczyznę. I teraz gotujemy, aż całość wchłonie płyn. Bierzemy się teraz za warzywa, myjemy je i kroimy w cienkie słupki, marchewkę w plasterki, cebulę w piórka. Tutaj fajnym dodatkiem jest jeszcze cukinia, której oczywiście dzisiaj nie znalazłam, więc fajnym pomysłem jest też pokrojenie właśnie plasterków cukinii i położenie na sam spód, a na to ryby. Ale dzisiaj będzie w wersji z samą marchewką. Tutaj mam warzywa pokrojone, tutaj mam cebulkę i zaraz będziemy to nakładać z rybą w pergamin. Został ostatni etap, kładziemy, ja ogólnie te wszystkie warzywa przygotowuję na dwie porcje i tutaj kładziemy dwa kawałki ryby. Przyprawiamy ją solą i pieprzem. Teraz dodajemy odrobinę oliwy z oliwek. Można to rozsmarować ładnie. Ja to posmaruję łyżką. I na to kładziemy warzywa. Dodajemy paprykę czerwoną, żółtą, teraz czerwoną. Dodajemy cebulę, to można na spód dodać, ja akurat teraz włożę. Można użyć trochę mniej cebuli, bo ja chyba za dużo dodałam. Do tego dodajemy marchewkę. Bez różnicy, gdzie to się położy, nie musi leżeć akurat na rybie. Może być obok.
Całość przyprawić przyprawami. U mnie to będzie koperek, więc wszystko posypię koperkiem. Do tego wędzona papryka. Można też warzywa najpierw, skrop-, najpierw dodać, a później skropić wszystko oliwą. I całość zawijamy jak cukierka, czyli zwijamy to i te boki. I teraz ustawiamy na blaszce, ja zaraz będę tutaj drugą robić i pieczemy około dwadzieścia pięć minut w stu osiemdziesięciu stopniach. Dwie ryby mam już gotowe, teraz je wkładam do piekarnika. Kasza mi się już tutaj prawie ugotowała, no i będziemy zaraz podawać, więc jest to mega szybki obiad, wystarczy tylko pokroić warzywa, mi trochę zostało, ale myślę, że na surowo można je zjeść, albo można je podjeść teraz, gdy się piecze, bo spożycie warzyw przed posiłkiem zmniejsza też wyrzut insuliny po posiłku. I, no i będziemy jeść. I tak się prezentuje obiad, zaraz Wam pokażę, jak to wygląda w środku. Tutaj mamy właśnie tą kaszę, co Wam mówiłam, z tymi warzywami. Tu jest porcja większa, tu jest osiemdziesiąt gramów kaszy, tutaj dla mnie pięćdziesiąt. I tutaj już otwieram, jak to wszystko wygląda. Ja to zawsze podaję w tym papierku, bo mi się zawsze to podoba. Mm. No i tutaj mamy rybkę i warzywa. Tutaj tak samo. Można trochę poczekać, aż odparuje. No i obiad mamy gotowy. Mamy, jest to pełnowartościowy posiłek, który dostarcza węglowodany złożone. Mamy białko w postaci ryby, warzywa, dużą ilość właśnie warzyw i mamy tłuszcze w postaci oliwy z oliwek, więc myślę, że taki obiad będzie mega fajnie się sprawdzał w diecie u osób z insulinoopornością, ale nie tylko. Ja jem to bardzo często, to jest na-, moja najpopularniejsza forma podawania warzyw, czyli obiadu. A warzywa są takie trochę twarde, trochę miękkie, więc takie fajne. Mamy tutaj postać właśnie i trochę po obróbce termicznej, i trochę surowych, więc smacznego. Przed nami ostatni posiłek, będzie to pasta z ciecierzycy, którą ukryłam. Do tego będzie przyprawa, która super pasuje, czyli papryka wędzona, kilka suszonych pomidorów, bułka razowa, wybierzcie sobie jaką lubicie. Najlepiej, żeby była to bułka właśnie, e, pełnoziarnista, do tego ząbek czosnku będzie też do, mm, do pasty. No i ja to podam sobie z ogórkiem i myślę, że trochę papryki. Tu przygotowałam sobie blender, bo będę to blendować. E, I jest to szybki, mm, posiłek, który zawiera źródło białka roślinnego w postaci właśnie ciecierzycy. Jest super, e, takim, e, posiłkiem nie tylko na diecie wegetariańskiej, ale myślę, że w diecie z insulinoopornością fajnie zadbać o to, żeby dostarczać też białko pochodzenia roślinnego. No to zaczynamy. Najpierw dodajemy odsączoną ciecierzycę. Sypię całą, bo zrobię sobie akurat na kilka dni. Do tego ząbek czosnku, dwie łyżki oliwy z oliwek Przyprawy: wędzona papryka, pieprz i sól. Do tego dodajemy kilka plasterków y, suszonych pomidorów. I teraz całość blendujemy na gładką masę. Pastę mamy gotową, jest naprawdę przepyszna. I teraz przygotujemy kanapki. Przygotowanie zajmuje dokładnie około trzech minut. Naprawdę jest to ekspresowa pasta, jest naprawdę bardzo dobra. Tak wygląda kolacja. Mamy tutaj pieczywo razowe z dodatkiem pasty z ciecierzycy, z ogórkiem. No i mamy tutaj warzyw i tutaj mamy jeszcze do tego żółtą paprykę, tak aby zwiększyć podaż e, warzyw w posiłku. To był mój ostatni posiłek. Mam nadzieję, że posiłki Wam się podobały. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli jesteście e, ciekawi, jakie będą kolejne posiłki, koniecznie mnie zasubskrybujcie, żeby być na bieżąco. A jeżeli macie pomysły na kolejne posiłki, to koniecznie dajcie znać.